Cześć Wam, z tej strony Radek, a w tym materiale porozmawiamy o tym, w jaki sposób barberzy układają włosy. Czyli mniej więcej postaram się przybliżyć to, w jaki sposób barberzy patrzą na nasze włosy, czyli nas, klientów, jakich technik mogą używać podczas suszenia, jakie akcesoria okazują się niezbędne i ogólnie co możesz przenieść z barbershopu do swojego domu, żeby mieć jak najlepsze fryzury. Kiedy układasz sobie jakąś fryzurę w domu, może być taki scenariusz, że ułożyłeś ją i niestety ona szybko się rozpadnie. Wyjdziesz z domu i ona zaraz się rozwala. Natomiast zaraz po wyjściu od barbera raczej nie chcemy tego. Raczej oczekujemy tego, żeby ta fryzura była bardziej utrwalona, żeby ona się nie rozwaliła i ogólnie, żeby elegancko wychodziła. I pamiętam, że sam kiedyś jak zaczynałem chodzić do barbera, to właśnie oni mi tak całkiem okej układali fryzury, których nie potrafiłem odzwierciedlić w domu. Czyli taka pierwsza rzecz, kiedy barberzy układają nasze włosy, czyli wiesz, już jesteśmy po cięciu i jest stricte stylizacja, to pierwsza rzecz, zanim jeszcze odpalą suszarkę, często używają prestylera. Prestyler, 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 w sumie zwał jak zwał. Chodzi o to, że jest to produkt, który ma nadać naszej fryzurze takiego wstępnego kształtu. Prestyler barberzy dają na nasze mokre włosy, zanim jeszcze zaczną suszyć. Dzięki temu później jest większa objętość, większy chwyt, czyli to, na czym właśnie nam zależy, a także może być też większa tekstura. I tak samo jak jest prestyler, jest też poststyler. I przez większość czasu my mężczyźni, jak układaliśmy włosy, to używaliśmy tylko poststylera, czyli jakiejś pasty lub jakiejś glinki. I może to dawać trochę zbyt delikatny chwyt naszym włosom, takie zbyt małe utrwalenie, przez co fryzura może się rozwalać. Dlatego ważną rzeczą może być użycie prestylera. To, co ja lubię w prestylerze, to jest to, że on też może zabezpieczać przed ciepłem suszarki. Czyli wiesz, ogólnie ciepło nie zawsze jest czymś dobrym dla włosów, dlatego fajnie jest je trochę zabezpieczyć i prestylery w tym pomagają. Prestylerem mogą być toniki do włosów, sole morskie, pianki do włosów lub jakieś glinki lub jakieś kremowe prestylery. Bardzo dużo produktów może się sprawdzić w roli prestylera. I powiem z własnego doświadczenia, a także wielu osób u mnie na Discordzie, że prestyler to jest absolutny game changer. To naprawdę bardzo, bardzo dużo potrafi zmienić. Druga rzecz, którą barberzy dokładnie robią, to jest odpowiednie rozprowadzanie produktu po włosach. W układaniu włosów bardzo ważne jest to, aby nadać im objętość, czyli żeby nie były przyklapnięte, żeby po prostu nie leżały, tylko żeby były lekko uniesione u nasady. Za to może odpowiadać prawidłowa technika suszenia i tutaj mówię w filmiku o tym, jak nadać objętość włosom, ale ważne są też odpowiednie produkty. Właśnie prestylery pomagają w tym, żeby unieść włosy u nasady i to, co jest ważne, to żebyśmy dokładnie rozprowadzali ten produkt. Każdy włos powinien być mniej więcej obtoczony w prestylerze. Jeżeli chcesz nadać objętość włosom, to znaczy, że ten produkt powinien się znaleźć tuż u nasady, czyli tutaj u dołu, ponieważ tutaj chcesz mieć to utrwalenie i tę objętość. Często może się okazać, że jeżeli dasz sobie na przykład produkt tutaj już na długości, to on może trochę obciążyć te włosy, dlatego lepszą taktyką może być używanie produktu stricte u nasady. Czyli kiedy sobie rozprowadzasz jakiś produkt po dłoniach, to starasz się nałożyć go później od nasady, żeby tę objętość podbić. To jest kwestia potestowania, u kogoś może się sprawdzić najlepiej rozprowadzenie po całym włosie, u kogoś może się sprawdzić nałożenie u nasady, dlatego najlepiej jest, żebyś to potestował sobie. Ale odpowiednie rozprowadzanie produktów jest bardzo ważną rzeczą, sam się tego nauczyłem, ponieważ jeżeli masz jakiś produkt, rozprowadzasz go sobie po dłoniach, to na przykład bardzo często tutaj mamy najwięcej produktu. I bardzo często zaczynamy stylizację włosów od tego, że ładujemy sobie ten produkt tutaj stricte w ten sposób i tutaj z tych pierwszych miejsc bardzo dużo może nam zostać produktu tutaj na linii naszych włosów, przez co może być ona przetłuszczona. Taka taktyka, którą ja robię, jest to chaotyczne rozprowadzanie produktu, czyli jak mam produkt we włosach, to staram się go dokładnie z każdej strony rozprowadzić. Możesz to sprawdzić u siebie, możesz też ewentualnie spróbować nakładać produkt stricte u nasady włosa, wtedy będziesz miał większą objętość. Ale jeżeli zależy Ci na przykład na teksturze we włosach, no to wtedy ważne jest to, żeby każdy produkt był rozprowadzony, dlatego jest to kwestia w 100% potestowania. Trzecia rzecz jest to łączenie dwóch produktów. Na początku filmiku powiedziałem Ci, że jest prestyler i że jest poststyler. I poststylerem może być jakaś glinka, jakaś pasta, wosk do włosów, pomada wodna, jakiś krem. Bardzo dużo jest tutaj różnych opcji. Co ciekawe, to jeżeli masz kilka produktów w domu, to możesz spróbować je połączyć. Nie zawsze ta kombinacja działa, ale to jest coś, co barberzy czasem robią. Takim klasykiem, który barberzy często łączą, jest to połączenie tych dwóch ruzeli, czyli ruzel zielony i ruzel różowy. Są to produkty, które możliwe, że Cię nie zainteresują, ponieważ są one do slickbacka, czyli do fryzury takiej zaczesanej do tyłu z połyskiem. I bardzo często oni łączą te dwa produkty, czyli biorą sobie trochę jednego, później dokładają sobie trochę drugiego, razem je sobie mieszają w dłoniach i nakładają na włosy. Akurat to duo naprawdę świetnie działa, testowałem na sobie, bardzo u mnie dobrze się sprawdza, no i fajnie jest tak spróbować połączyć dwa produkty. Nie zawsze to działa, czasem może to dać słaby efekt, ale po prostu jest taka opcja. Coś, co możesz spróbować, jeżeli jesteś fanem pudrów do włosów, to jeżeli masz taki puder, to można go na przykład aplikować na trzy różne sposoby. Pierwszy sposób jest to aplikacja bezpośrednio na włosy, czyli po prostu sobie tak sypiesz. Druga opcja jest to taka, że sobie dajesz najpierw na dłoń, później sobie to tak delikatnie rozprowadzasz i dajesz na włosy u nasady. Właśnie to jest to, co mówiłem, żeby dać u nasady, ponieważ tam chcemy objętość, więc ważne jest to, żeby dać u nasady. I sprytnie można połączyć puder też z jakimś produktem do stylizacji. Tutaj mam taką glinkę 180 BPM. Załóżmy, że wezmę sobie tutaj takiego dziaba tej glinki, rozprowadziłbym go sobie po włosach i mogę sobie tutaj jeszcze sypnąć trochę pudru do włosów, dalej rozprowadzić i teraz dać na włosy. Wtedy te dwa produkty będą tak połączone. Powiem Wam, że jest to bardzo pomysłowe rozwiązanie, dosyć kreatywne, sam bym raczej na to nie wpadł. Sam próbowałem też łączyć jakieś toniki do włosów, przykładowo z solą morską i po prostu łączyłem to w różnych proporcjach. Szczerze, skłamałbym mówiąc, że zawsze był jakiś super mega efekt, Ale po prostu można tak zrobić. To nie jest jakiś super giga game changer, ale po prostu jest taka praktyka, którą można spróbować. Piąta rzecz jest to odpowiednia umiejętność w układaniu włosów, czyli też używanie odpowiednich szczotek, a także używanie suszarki do włosów. Barberzy ogólnie mają szkolenia związane nie tylko z tym, jak strzyc włosy, ale też jak układać włosy. I to jest taka umiejętność, której często można pozazdrościć, ponieważ niektórzy barberzy naprawdę bardzo dobrze nie tylko tną włosy, ale też układają je później. W ogóle to jest takie małe rozdzielenie pomiędzy cięciem włosów, a pomiędzy układaniem włosów. Ponieważ ja na przykład bardzo lubię układać włosy, ale cięcie, no to nie kręci mnie, nie? Ale z drugiej strony są barberzy, którzy mogą być zafascynowani w tym, jak ciąć włosy, a raczej średnio ich kręci układanie. Najlepiej, kiedy są te dwie strony i wiesz, barber lubi układać i lubi ciąć. Barberzy właśnie uczą się tego, jak jednocześnie dobrze stylizować włosy i tutaj mamy takie rzeczy jak chociażby używanie suszarki, jakich szczotek używać do danej fryzury. I to jest ważne, że jeżeli na przykład chcesz mieć middle parta, no to fajnie jest mieć quick rollera, czyli taką okrągłą szczotkę, żeby odwinąć swoje boki, żeby tutaj nadać tekstury, żeby je tak ładnie odwinąć. I w jaki sposób powinniśmy my używać naszej suszarki w domu? Przede wszystkim nie powinniśmy używać największej temperatury, nie powinniśmy używać bardzo gorącego powietrza. W stylizacji włosów często nie chodzi o to, żeby wysuszyć je jak najprędzej, tylko żeby jak najdokładniej wysuszyć jakieś pasmo włosów, najlepiej kilkukrotnie. W ten sposób nadamy naszym włosom objętości, a także utrwalimy je w tym miejscu, w którym chcemy. Suszarka jest bardzo ważnym elementem i tak samo jak o prestylerze mogę powiedzieć, że jest game changerem, tak samo suszarka jest game changerem. Czyli powinniśmy używać średniej mocy suszarki, czyli nie bardzo ciepłej, ale też jednocześnie nie zimnej, coś pośrodku. Wiadomo, jest to też kwestia potestowania, być może u Ciebie coś innego zadziała, ale jest to raczej taka praktyka, która u każdego zadziała. Ważne jest też w tym elemencie to, żebyśmy nie zostawiali naszych włosów suchych. Jeżeli suszymy włosy, zawsze suszymy je do końca. To jest taka dziwna praktyka, która nie wiem czemu, ale na TikToku często jak widzisz jakieś poradniki, to ktoś pokazuje finalny efekt, jak włosy są jeszcze mokre. I to jest właśnie błędem. Powinniśmy zawsze do końca suszyć nasze włosy, barberzy zawsze do końca suszą włosy. Wyobrażasz sobie wyjść od barbera z mokrymi włosami? Przecież to nie ma sensu. Następnym razem jak będziesz u barbera, możesz na przykład zagadać: hej, a masz może jakieś porady, jak ja powinienem później układać te włosy w domu? Być może wie coś o twoich włosach, czego ty nie wiesz i ta rada może okazać się być bardzo pomocna. Na przykład też taka rzecz, którą barberzy robią, to jest zazwyczaj zaczynają suszyć włosy od tyłu. Czyli zaczynają suszyć mniej więcej te pasma, które są tutaj przy czubku i później stopniowo idą ku przodowi. Szósta rzecz, którą barberzy robią, jest to odpowiednie rozpoznawanie naszych włosów. Każdego z nas włosy są inne i inaczej się zachowują. Możemy mieć gdzieś na włosach jakiś wicherek lub nasze włosy naturalnie mogą chcieć bardziej podążać w lewą stronę niż w prawą, albo być może bardziej w prawą niż w lewą. I to jest coś, co barberzy muszą rozpoznać, podczas gdy Chcą przyciąć nasze włosy do jakiejś fryzury. Często na przykład, kiedy wiesz, siadasz u barbera, no to on najpierw, zanim zacznie strzyc w ogóle, to tak patrzy na twoje włosy, przerzuca je z prawej na lewą, patrzy mniej więcej, jak one się zachowują, w jakim kierunku chcą podążać i w ten sposób później łatwiej jest im ogarnąć to, jakie cięcie będzie dla ciebie odpowiednie. Coś, co mniej więcej każdy z nas powinien wiedzieć o swoich włosach, to jest to, czy są one cienkie czy grube. To jest coś, co bardzo może nam się przydać przy wyborze odpowiednich produktów do układania włosów. Jeżeli mamy cienkie włosy, no to nie chcemy produktów, które będą obciążały. Jeżeli mamy grube, no to nie będzie to aż takim dużym problemem. To jest taka rzecz, o którą możesz podpytać barbera następnym razem. Hej barberze, powiesz mi coś o moich włosach, one są cienkie, grube, może coś powiesz, może one się chcą tak układać, może tak. To jest taka wiedza, którą warto mieć o swoich włosach, żeby później zaplanować jakieś spoko fryzurki na przykład. Jeżeli się zastanawiasz, na co zwracają uwagę barberzy, kiedy przychodzisz do nich, no to mniej więcej zwracają uwagę na takie rzeczy, jaki masz kształt twarzy, czy dana fryzura będzie do Ciebie pasowała, jaką masz linię włosów, to jest bardzo ważne. Jeżeli masz trochę wycofaną linię włosów, no to będą do niej pasowały inne fryzury niż do takiej, gdzie masz tę linię włosów dosyć prostą. Patrzą też ogólnie na typ włosa, czy masz bardzo proste włosy, czy może są one podatniejsze na skręt i na układanie. Jeżeli masz bardzo proste włosy, to trudno będzie odwzorować przykładowo taką fryzurę, ponieważ masz zbyt proste włosy, no i barber ci mniej więcej powie: ej stary, to nie wyjdzie. Jeżeli będziesz chciał zamówić takie barberskie prestylery lub ogólnie jakieś barberskie produkty lepszej jakości niż te, które są w drogerii, to polecam Ci sklep pomadefreaks.pl. Jest to sklep, z którym współpracuję, z kodem RADEK masz tam 15% zniżki, masz tam przykładowo zakładkę prestylery, masz tam zakładkę z innymi produktami do układania włosów, masz tam też szczotki i dzięki temu będziesz mógł odwzorować tak dobre fryzury jak u barbera u siebie w domu. Dodają też spoko gratisy do zamówienia. A jeżeli nie wiesz, co będzie odpowiednie dla Twoich włosów, to możesz wbić do mnie na Discorda i na kanale Włosy możesz podpytać, jaki produkt rekomendujemy, to spróbujemy podrzucić coś, co będzie najlepsze do Twoich włosów. Wiem, że można być w tym zagubionym, sam przez to przychodziłem, nie wiedziałem, co wybrać, dlatego właśnie powstał Discord, gdzie jest już, kurczę, prawie chyba 7000 osób, więc możesz tam wbić i podpytać. To by było na tyle w tym materiale, mam nadzieję, że dzięki niemu będziesz miał lepsze fryzurki, bo ogólnie jest duży fan z układania fryzur, no i fajnie jest testować te produkty, te nowe cięcia i tak dalej, naprawdę jest w tym fan. To by było na tyle w tym materiale, jeżeli miałbyś jakieś pytania, to możesz podbić do mnie na Discorda. Widzimy się w następnym odcinku, na razie, cześć.